Witam Państwa. Aktualnie znajdujemy się na terenie Flexible Manufacturing Roadshow. Jest to takie tournée naszego sprzętu pokazującego ideę elastycznej produkcji. To, co tutaj widzimy za mną, to są roboty mobilne oraz roboty kolaborujące, ilustrujące ideę elastycznej produkcji, która według naszej oceny jest najważniejszym trendem, w kierunku którym idzie przemysł na całym świecie. Można tutaj zobaczyć właśnie zrobotyzowane stanowiska. Na tych stanowiskach jesteśmy w stanie zobaczyć, jak procesy produkcyjne mogą wyglądać w najbliższej przyszłości już teraz.